Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dziś zrobimy taki trochę hit Instagrama. Dariusz uwielbia hity. Wiem, że jesteście po świętach, po Sylwestrze i musicie wrócić do pracy. To dziś pokażę wam, jak zrobić taką szybką zupę. Zaczynamy. Na początku zrobimy swój własny, ostry sos. Potrzebny nam jest mikser, papryczki. Wyciągamy nasionka. Co idzie do środka? Papryczka jalapeno. Papryka czerwona. O. Papryka chili. Dużo tych papryk. I oczywiście czosnek. Kroimy na drobno. To teraz te wszystkie cenne składniki mielimy. Ok, sosik mamy. I potrzebujemy słoik. W takim pojemniczku włożymy wszystkie składniki i później będziemy zalewali to wodą. Na dno idzie nasz ostry sos. Na samo dno. Teraz imbir ścieramy do środeczka. Teraz do naszego imbiru i ostrego sosu dodamy wcześniej ugotowany makaron. Może został wam makaron z obiadu dzień wcześniej. Tutaj akurat mamy makaron jajeczny. Możecie użyć spaghetti, penne, jakiegoś cieniutkiego makaronu, jeżeli macie w domu. Co, wrzucamy na samo dno. Teraz marcheweczka. Wcześniej starłem ją na tarce do środeczka. Super. Możecie oczywiście pomóc sobie łyżeczką. Szpinak, świeży szpinak. Posiekamy go na drobno. I teraz wszystko musicie pokroić albo zetrzeć na drobnych oczkach, ponieważ później nie będziemy tego gotowali. I kroimy to na drobno i na cienko, żeby łatwiej nam się to później jadło. A większość produktów tutaj możemy jeść na surowo. Teraz nasz szpinak trafia również do słoika. Super to wygląda. Zobaczcie, powstały takie warstwy. To wygląda super na Instagramie. Jeżeli już takie coś zrobicie, to możecie dodać fotkę i mnie oznaczyć. Teraz idą pieczarki. Pokroimy je na drobno, na cienkie plasterki. Kapusta, pak kapusta, mini pak choi. Jeżeli macie mini pak choi, możecie użyć mini pak choi. Mam akurat takie ogromne pak choi'ki. Posiekamy również na drobno. Takie danie w słoiku możecie sobie przygotować dzień wcześniej do pracy. Słuchajcie, mamy też również jajko. Jajko wcześniej ugotowałem sobie, zobaczcie, zostało nam w lodówce. Przekroimy sobie teraz na mniejsze kawałeczki. I na to nasz pak choi. Troszkę brakuje nam tutaj koloru, więc dodamy cieniutko pokrojoną paprykę. Super to wygląda. Dodamy również troszkę cebulki dymki. Tak jak Karol Okrasa, dodałbym jeszcze kolendrę i limonkę. Ale kolendry nie mam, więc sok z limonki.
Trafia do środka. Taka orzeźwiająca zupka to będzie. Moi kochani, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Makaron, nasz ostry sos z imbirem, starta marchewka, szpinak, pieczarki, ugotowane jajko, pak choi, papryka i jeszcze cebulka. Żeby jeszcze doprawić całość, dodamy troszkę soli, czyli sos sojowy. Jak już macie tak przygotowany słoik, możecie go przechować w lodówce i na drugi dzień, jak lecicie szybko rano do pracy, nie ma czasu zrobić jedzenia, to wyciągacie ten słoik, mówicie, ha, przygotowałem sobie wcześniej i teraz jesteście w pracy, moi drodzy. Wszyscy jak zwykle wcinają kanapki albo wychodzą na lunch na mieście, a wy wystarczy, że zagotujecie sobie w pracy wodę i zalejecie sobie zarąbistą po prostu zupę instant. Wow! Zakręcamy. Możecie sobie troszkę go wymieszać, żeby ten sos trochę spłynął na dół. Obrócicie, wszystko się dokładnie miesza. Dwie, trzy minutki odstawiamy. Wszystkie smaki nam się idealnie przegryzą i możecie wcinać swoją zupę instant. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeżeli tak, dajcie łapeczkę w górę. Jeżeli znacie inne kombinacje, koniecznie podzielcie się z nimi w komentarzach. Subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco i pamiętajcie, że nasze filmy wychodzą zawsze w poniedziałek, środę i piątek o szesnastej. Trzymajcie się, pozdro, D G.